Siema, z tej strony Trójmiejski Taxiarz. Zaczynamy kolejny odcinek. Ten tydzień poświęcamy aplikacji Uber, z tego względu, że Uber w tym tygodniu dał naprawdę zarąbisty bonus. Widać, że czuć sezon. W zeszłym roku w połowie czerwca było dokładnie to samo. Mianowicie mamy do zrobienia 60 kursów i za to Uber dopłaca nam 225 zł. Dodatkowo jeszcze jak zrobimy 10 kursów, dopłaca dodatkowo 110 zł. Także summa summarum, jak zrobimy 70 kursów, to mamy dodatku 335 zł. W ciągu roku Uber daje te bonusy, aczkolwiek nie są aż tak obfite jak u nas tutaj w Gdańsku w sezonie turystycznym. I tak samo było w zeszłym roku, z tego co pamiętam. W połowie czerwca zaczął się taki pierwszy porządny bonus i później przez całe wakacje, przez sezon turystyczny te bonusy były naprawdę atrakcyjne. Dlatego też w zeszłym roku te wakacje poświęciłem bardziej aplikacji Uber, aczkolwiek aplikacja Bolt też dawała jakieś tam bonusy, ale nie były one w przeliczeniu na przykład na ilość kursów tak atrakcyjne jak w aplikacji Uber. Mamy oczywiście jeszcze aplikację FreeNow, która daje bonusy, ale z racji tego, że nie mam na Freenale żadnego super mega poziomu, a żeby na Freenale cokolwiek wpadało, jakieś fajne kursy czy rezerwacje, no to niestety mieć trzeba ten najwyższy poziom. A ja go nie mam, bo nie jeżdżę. A żeby go mieć, to trzeba jeździć. Więc ten tydzień rozpoczynamy z grubą rurą, że tak powiem, od aplikacji Uber. W ogóle teraz jakoś tak w kamerze zobaczyłem, że <laughs> strasznie tutaj ukurzone jest. <laughs> Muszę tu wytrzeć. I tak w ogóle to ostatnio pani mi zwróciła uwagę, bo często jak sobie kupię kawę w McDonaldzie i postawię ją tutaj z boku, to pasażerowie, którzy wsiadają, to mówią: matko, ale u pana pięknie pachnie kawą. Więc stwierdziłem, że zapach kawy naprawdę jest sympatyczny. I kupiłem sobie taką zawieszkę, nie wiem czy ją widać, zawieszkę o zapachu kawy. I ostatnio właśnie dwie młode dziewczyny takie z hotelu wiozłem. W hotelu było jakieś tam spotkanie medycyny estetycznej, jakiś event był i bardzo było tam dużo zleceń w ogóle, jak się ten event kosmetyczny skończył. No i wracając do tematu. Pani wsiadła z koleżanką i do mnie mówi: matko, ale tu u pana pięknie kawą pachnie. No i mówię, że kupiłem taki cudowny zapaszek i powiem wam, że naprawdę polecam go wam, bo ma intensywny zapach bardzo fajnej kawy. O, mamy jakieś zlecenie już pierwsze.
Dobra, bierzemy, czyli robimy pierwszy kurs na Uberze. Muszę zrobić jeszcze ich 59. I później jeszcze postaram się zrobić 10 tych dodatkowych, żeby było łącznie tego bonusu 335 zł. Dobra, lecimy po panią Aleksandrę i zaczynamy poniedziałek. Dobra, mamy godzinę 9:15. <laughs> Trochę zmieniłem plany, bo miałem robić tylko Ubera, ale zobaczyłem, że na Bolcie też jest bonus i trzeba było zrobić tylko 4 przejazdy. Więc między 6 a 7 jeździłem na Uberze, o 7 zaczął się bonus na Bolcie. 4 kursy tylko, więc te 4 kursy zrobiłem w godzinkę i z powrotem przelogowałem się na Ubera. I jadę teraz na pyszne śniadanie do McDonald's, bo już jestem głodny. Więc przez te 3 godziny i 15 minut, no 3 godziny powiedzmy, na Bolcie mamy 140 zł 83 grosze netto, a na Uberze 79 zł i 13 groszy netto. Co nam daje 220 zł. Dobrze mówię? Tak, 220 zł netto przez te 3 godziny, także poranek udany. Jadę do McDonalda, zjem coś i dalej lecimy z Uberem. Mam jeszcze popołudniowy bonus na Bolcie w godzinach szczytu między 15 a 18, ale już go robić nie będę. Zjem i cisnę dalej z tym Uberem, bo chcę zrobić to 60 kursów jak najszybciej. Myślę, że do środy go zrobię, żeby wpadło to 220 zł. No i później jeszcze to 10 kursów za 110 zł bonusu. Więc lecimy z tematem, lecimy do McDonalda. A i jeszcze co do McDonalda, to naprawdę uwierzcie mi, śniadania, nie wiem czy jecie śniadania w McDonald's, ale śniadania w McDonald's są wybitne. No dramat się zrobił, powiem wam. Wczoraj było 28 stopni w niedzielę, piękna pogoda. Dzisiaj rano jak wychodziłem przed szóstą, to już przed godziną 6 było 19 stopni. Cały czas świeciło słońce od samego rana. Pojechałem do tego Maczka, wyszedłem z Maczka i pada deszcz. Jest masakra. Ale pomimo tego, że pada deszcz, to jest aktualnie 22 stopnie. Ale co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że byłem na poczcie, bo jak raz w tygodniu nie pójdę na pocztę i nie zapytam się, czy jest jakiś list do mnie, no to niestety tego listu nie dostanę. Po pierwsze.
Dlatego, że awiza niestety nie trafiają do mojej skrzynki, tylko trafiają do klatki obok. Mój blok ma 3 klatki ABC i zawsze listonosz wrzuca awizo nie do tej klatki. Po prostu nie wiem, kto tam pracuje, jakich oni listonoszy zatrudniają, ale nie odróżniać klatki ABC, więc raz w tygodniu zawsze w poniedziałek jadę na pocztę i się pytam, czy jest coś do mnie, bo wszystkie awiza, czy awiza powtórne zawsze trafiają nie do mojej skrzynki. No przecież to jest jakiś w ogóle kosmos. Wy też tak macie, że listonosz albo w ogóle nie przychodzi, no to już jest w ogóle hit. Siedzisz w domu i dostajesz awizo, to już jest chyba wszechobecne. Ale często dowiadujecie się o listach, które były do was i wróciły do nadawcy, albo czekają jeszcze na poczcie, bo nawet awiza nie macie, bo jest gdzie indziej. Hit. A co jeszcze do poczty? Miałem do wysłania 2 listy i chciałem, żeby te listy były wysłane za potwierdzeniem odbioru. I pomyślałem sobie, że wyślę je InPostem. Ale mówię, potrzebuję jakieś pisemne właśnie takie potwierdzenie odbioru, to mówię, pójdę na pocztę. Poszedłem na pocztę, zaadresowałem pięknie te koperty i mówię do pani, że chciałbym polecony priorytet za potwierdzeniem odbioru. To dała mi jeszcze do wypełnienia jakąś białą karteczkę i jeszcze do wypełnienia żółtą karteczkę. Ja mówię, proszę pani, ja chcę wysłać tylko jeden list, w sensie 2 listy. No ale tak trzeba. No i tu się pojawia po prostu pytanie, mamy XXI wiek, a żeby wysłać list, zwykły list, za potwierdzeniem odbioru priorytetem, to trzeba wypełniać jeszcze jakieś dodatkowe karteczki. No kuźwa, ludzie, żyjemy w XXI wieku, gdzie InPost można nadać w paczkomacie bez etykiety nawet drukowania. I później oni się dziwią, czemu ta Poczta Polska jest w stanie upadłości i ma takie kuźwa długi. Żeby to jakoś, nie wiem, skomputeryzować, po prostu, no adresuję tą kopertę, to po co jeszcze dwa jakieś śmieszne druczki, wszystko ręcznie pisać, po prostu. No cóż, jadę dalej, kursuję dalej, bo Uberki się same nie zrobią. Dobra, jest godzina 16:05. Zaczęły się takie korki w ogóle w Gdańsku przez ten deszcz i w ogóle coś się chyba dzieje, znowu jakieś wydarzenie na arenie, bo jest tyle po prostu samochodów w stronę Przymorza, że jakiś dramat. Więc jakby kończę, bo nie mam cierpliwości, po prostu zaraz dostanę szału i tak się skończy, więc wolę skończyć teraz niż dostać szału, więc 16:05, kończę. <laughs> I teraz tak, podsumowanie poniedziałku. Pojeździłbym jeszcze, no ale po prostu no dzisiaj nie jestem w stanie psychofizycznym po prostu. Bolt. Mówię kwoty netto. Bolt 140 i 83 grosze. Uber 431 i 31 groszy. Czyli łącznie 572 zł. 572 zł. Na finale nic nie mam. I teraz tak, wyjechałem po 6, miałem przerwę na śniadanie, no to liczmy jakieś pół godziny. Później zrobiłem sobie przerwę na drugie śniadanie, taki jakby obiad, sałatkę opierdzieliłem, no to z pół godziny. No liczmy taką godzinę przerwy, nie? Więc, ale poniedziałki są spoko, są zawsze dobre. Więc godzinówka wyszła spoko. Skończyłem kurs tutaj niedaleko domu, ale muszę jechać na zakupy do Auchan i do Lidla. Więc pojadę. Pojadę. Cześć moi drodzy, mamy wtorek, w ogóle nie wiem, jak to się wydarzyło, ale jest godzina 5:37. Ja jestem w windzie, idę do samochodu walczyć drugi dzień z Uberem, z tą ilością kursów. W ogóle sytuacja jest taka, że nie wiem, dlaczego ja tu jestem w tej windzie o tej godzinie, ponieważ jedyny dzień tygodnia, gdzie potrafię rano wstać, to jest poniedziałek, pod warunkiem, że w niedzielę się położę wcześniej spać. Ale już we wtorek przeważnie się dzieje tak, że zadzwoni mi budzik o godzinie 5, a ja się nagle ocknę o godzinie 9 na przykład, więc jest drugi dzień z rzędu, gdzie wstałem rano, co jest po prostu wielkim, ogromnym sukcesem. Wyszedłem na zewnątrz i powiem wam, że w dniu dzisiejszym jest tak masakryczna pogoda, tak wieje. Wczoraj było jeszcze w miarę ciepło, trochę padał deszcz, ale dzisiaj się nagle zrobiła po prostu jesień, jakiś dramat po prostu. Słońce świeci, niby błękitne niebo, jakieś tam delikatne chmurki są, ale wieje, jest zimno, niesympatycznie. Musiałem założyć dzisiaj bluzę, bo wczoraj miałem założony krótki rękawek i było spoko, chociaż wieczorem już musiałem założyć bluzę, a dzisiaj no po prostu wieje. Dobra, wczoraj nie powiedziałem jeszcze, powiedziałem o zarobkach z poniedziałku, a nie powiedziałem, ile zrobiłem kursów. Na Bolcie zrobiłem 4 kursy, no bo tylko tyle potrzebowałem, żeby zrobić do bonusu boltowego w międzyczasie jak robiłem Ubery, więc zrobiłem 4 szybkie kursy i przełączyłem się z powrotem na Ubera. Na Uberze zrobiłem 24 kursy. Myślałem, że zrobię jeszcze jeden, żeby tak było równo 25, ale zrobiłem 24. Więc łącznie zrobiłem 28 kursów. Więc dzisiaj chcę dobić jeszcze i jutro chcę dobić jeszcze, żeby to 60 zrobić. I wtedy dostanę ten bonus 200 chyba 50 zł. I później jeszcze jak zrobię 10, to mam bonusu 110 zł. Więc bonus spoko na ten tydzień, tylko mam nadzieję, że go zrobię. <laughs>
Ja bym się przeszła, bo ciepło, bo tam mieszkam, ale ja muszę być na paznokcie.
A no to rzecz ważna.
Jestem umówiona. A mąż mi zabrał samochód dzisiaj.
No jak tak mógł?
No, a ja na paznokcie, wie pan, są sprawy ważne i ważniejsze, nie?
A no oczywiście, że tak.
No.
No i widzicie, jakie to jest życie. Pani mąż zabrał samochód, pani nie miała jak jechać na paznokcie, spieszyła się przeogromnie. Ale jeżeli już przy paznokciach jesteśmy, to na paznokcie, jak chodzicie dziewczyny, chłopaki, no przeważnie dziewczyny chodzą na paznokcie, ale mężczyźni według mnie też powinni dbać o siebie, chodzić na paznokcie, ponieważ dużo kobiet zwraca uwagę faceci na wasze paznokcie, no naprawdę, na dłonie, na paznokcie zwraca uwagę. Jest lato, więc warto też zadbać o stopy. W Gdańsku jest niesamowita Wiktoria, która ma salon na ulicy Osiek. Ja do niej chodzę na łapki, na stopy. Naprawdę, chłopaki, nie ma się co wstydzić. Wasza kobieta wam za to podziękuje. Naprawdę, jak będziecie o siebie dbać. Także do Wiktorii zapisujemy się. Dziewczyna robi nieziemskie rzeczy, ale nie tylko dla facetów. Oczywiście dla was, kobitki, też. Wiktoria zrobi niesamowite paznokcie. Dobra, mamy godzinę 14 i zaczynają się już powroty z pracy. Jak w każdym pewnie większym mieście zaczyna się wtedy wzmożony ruch. Na aplikacjach działa to tak, że jak jest wzmożony ruch, to pojawiają się mnożniki. Z tego względu, że po pierwsze dużo kierowców zjeżdża do domu, bo nie chce im się jeździć w korkach. Po drugie dużo osób zamawia wtedy taksówki i pojawiają się mnożniki. Co to oznacza? Wtedy są zwiększone stawki. Jeżeli chodzi o aplikację Uber, to kilkukrotnie już powtarzałem, że Uber działa jak taksometr. Czyli nie jest to Bolt, że macie stałą opłatę i ta opłata jest niezmienna. Uber przelicza jak taksometr. Czyli jeżeli wstępnie wyliczy wam kwotę na przykład 25 zł, jest to kwota nie pobrana z waszego konta, tylko zabezpieczona z waszego konta. I przykładowo mamy korek, kierowca jedzie przykładowo 15 minut dłużej niż wstępnie wyliczyła to aplikacja i po zakończeniu takiego kursu, kurs zostaje na nowo przeliczony i pobiera wam nową opłatę z konta za dłuższy przejazd, za tak zwaną czasówkę.
Drugą kwestią, kiedy może Wam aplikacja Uber pobrać dodatkowe pieniądze, to jest kwestia kilometrów. Jeżeli aplikacja wyliczy, że na przykład przejazd będzie na 5 kilometrów, a z różnych względów, nie wiem, robót drogowych, objazdów, czy kierowca na przykład pojechał inną faktycznie trasą i z 5 kilometrów zrobiło się 8 kilometrów, to również przeliczy nową kwotę nie z 5, tylko 8 kilometrów. I końcowy wasz rachunek może być naprawdę inny niż wstępnie żeście zaakceptowali w aplikacji. Oczywiście nie jest to żaden wałek ani nic, bo zaraz się poleją komentarze, że jest to jakiś wałek i tak nie może być. Oczywiście, że może tak być, z tego względu, że to wszystko jest w regulaminie aplikacji, który nikt oczywiście nie czyta, tylko no kto czyta regulaminy? No instalujecie jakąś aplikację, obojętnie jaką, po prostu klikacie pyk, akceptuj regulamin i tyle. No wszystko jest jakby napisane w regulaminie i jest to legalne. No tak działa Uber, po prostu jak taksometr. Dobra, jestem pod salonem Wiktorii. Zaskoczyła mnie dzisiaj absolutnie. Napisałem do niej, czy ogarniemy stopy jakoś na dniach, ewentualnie po weekendzie. Zaskoczyła mi, powiedziała, że jeszcze dzisiaj. Więc szybko pojechałem do domu, przebrałem się i lecę do Wiktorii i już wam pokazuję, gdzie ona ma salon. Kochani, okazało się, że w końcu się nie spóźniłem gdzieś, jestem punktualnie. To jest ulica Osiek 10. Tutaj w tym białym budynku za mną właśnie przyjmuje Wiktoria, która robi piękne rzeczy na paznokciach, robi stopy, robi dłonie. Także jeżeli jesteś kobietą bądź mężczyzną, śmiało wbijaj do Wiktorii, zrobi z ciebie bóstwo. No i cześć, witam was w środę. Stało się dzisiaj coś strasznego, to znaczy stało się to, o czym mówiłem na początku tego vloga, czyli moje zasypianie. Poniedziałek, wtorek, serio, udało mi się wstać o tej godzinie 4:45, żeby zacząć rano jeździć. I przyszła środa, budzik zadzwonił oczywiście rano, żeby wstać. No i Damianek obudził się o godzinie 9. Także no to jest to, o czym mówiłem na początku filmu, że mam ogromne problemy ze wstawaniem rano. To znaczy problem polega na tym, że ja ten budzik po prostu wstaję po ten telefon i ten telefon specjalnie stawiam gdzieś daleko, żeby wstać z tego łóżka po ten telefon. Tylko że ja nie pamiętam momentu, kiedy ten budzik po pierwsze dzwoni, po drugie ja wstaję po niego i po trzecie wracam do łóżka. Nie pamiętam tego. Nagle się dzisiaj ocknąłem o 9:00, standardowo z telefonem pod poduszką.
Więc do czego zmierzam? Do tego bonusu na Uberze. Wczoraj dobiłem do 50 kursów, czyli w poniedziałek zrobiłem 25, wczoraj zrobiłem 25 i dzisiaj miałem od rana zamiar zrobić kolejne 10, żeby było 60, żeby zgarnąć pierwszy etap tego bonusu, 250 zł, czy jakoś tak, około tego. No i za kolejne 10 jest 110 zł, jakoś tak. Więc zostało mi do zrobienia jeszcze 10 kursów do pierwszego etapu i 10 kursów do drugiego etapu, czyli łącznie 20. I miałem zamiar to pyknąć dzisiaj, pyk, od samego rana. No ale stało się jak się stało, wydarzyło się jak się wydarzyło, więc wydaje mi się, że dzisiaj zrobię 10. Z tego względu, że jeszcze muszę później jechać do biura mojego partnera flotowego Salt, w którym również pracuję. Więc pewnie zrobię szybkie 10 jakiś i kolejne 10, no tak, żeby dzisiaj ten etap po prostu zakończyć pierwszy, a ten drugi etap już zrobię jutro. Jutro w ogóle jest Boże Ciało, ale chciałem już dzisiaj dokończyć robienie dwóch etapów tego bonusu, żeby wkleić wam takie trzydniowe podsumowanie zarobków z bonusem ile wyszło i bez bonusu ile wyszło. No ale nie wiem, czy się to uda. Zobaczymy, wątpię, że dzisiaj zrobię 20 kursów, bo jednak ta środa się zapowiada trochę biurowa. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie jadę do kawiarni, gdzie pracuje mój przyjaciel. Wiozę mu McDonalda, bo sobie zażyczył na śniadanie, bo on też zaspał do pracy, więc nie zjadł rano. <laughs> Zobaczył na lokalizacji, że jestem jeszcze w domu, <laughs> więc napisał do mnie, żebym mu kupił McDonalda po drodze, więc zajeżdżam. Dobra, moi drodzy, koniec jeżdżenia na dzisiaj. Zrobiłem 6 kursów na Uberze, czyli mam 56. Wieczorem zrobię jeszcze 4, żeby zrobić 60 na 60, ten pierwszy etap bonusu. No i to 10 zrobię po prostu chyba jutro. Musiałem szybko jechać na Zaspę, odebrać naklejki boczne na samochód dla jednego kierowcy. Oczywiście są takie korki dramatyczne. Przeważnie korki są rano, po południu, wiadomo, i w weekend jak turyści zjeżdżają, a jest dzień przed długim weekendem i po prostu cały czas są korki. Wyjechałem z domu po 10, korki, 11 korki, 12 korki. Jest godzina 14, a ja się z Oliwy na Zaspę próbuję przebić od prawie 40 minut, więc jest naprawdę kosmos. Mało tego, na 15 muszę szybko jeszcze zdążyć do biura w Sopocie, więc <laughs> hardcore, dzisiaj jest po prostu hardcore. Moi drodzy, po walkach dnia dzisiejszego dotarłem do naszego cudownego biura Salt Express w Sopocie.
Ale niedługo zmieniamy lokalizację na większe biuro z tego względu, że rozrastamy się w Trójmieście, więc to biuro jest już malutkie. Znaleźliśmy biuro niedaleko obok, na dużo, dużo większe, także zostaję tutaj na trochę, ogarniam różne rzeczy, sprawy i cisnę dalej. Zostały mi jeszcze do zrobienia 4 kursy na Uberze do tego pierwszego bonusu, więc mam nadzieję, że go zrobię. Więc widzimy się za chwilę. No i moi drodzy, udało mi się zrobić bonus na Uberze, 60 przejazdów i miałem nagrać dla was podsumowanie zarobków z tych 3 dni, łącznie z bonusem, ale w ogóle zrobiło się tak ciemno już, 22, że musiałem lampę włączyć. Zrobię dla was podsumowanie, jak skończę jeszcze ten drugi etap, czyli zrobiłem ten pierwszy etap na Uberze 60 kursów i zostało mi jeszcze 10 kursów, żeby zrobić ten drugi etap. Jak zrobię te dwa etapy, to wtedy nagram wam takie podsumowanie, ile zarobiłem, ile spędziłem czasu w samochodzie i zrobię takie dwa podsumowania. Jedno podsumowanie z bonusów, z bonusami, przepraszam, z bonusami. <clears throat> O Jezus, alergia i jeszcze kaszel, w ogóle wszystko mnie łapie. Pierwsze podsumowanie z bonusami i drugie podsumowanie bez bonusów. Dlaczego bez bonusów? Z tego względu, że te bonusy raz są, raz ich nie ma. W tym tygodniu naprawdę były ogromne te bonusy, dlatego nie warto ich brać pod uwagę zarobkowo. No liczmy po prostu bez tych bonusów, więc zrobię jutro jeszcze 10 kursów, wpadnie mi ten drugi bonus i wtedy podzielę się z wami takim krótkim podsumowaniem. Cześć moi drodzy, jest czwartek, godzina 10. Postanowiłem dzisiaj dokończyć bonus Uberowy, czyli 10 ostatnich kursów do kolejnego, ale wieje dzisiaj, do kolejnego etapu, więc zrobię tylko to 10 kursów i z racji tego, że dzisiaj jest święto, ale myślałem, że nie ma takiego wiatru, a jest wiatr, bo miałem plan przejechać się gdzieś tam na plażę, ale nie wiem, czy to zrobię. No ale jeżeli chodzi o samą pracę, to robię tylko 10 kursów do tego bonusu i uciekam. I wtedy nagram wam podsumowanie, jak wyglądają zarobki bez bonusu za te 3 i trochę dnia i jak wyglądają z bonusem.
Zaraz tą panią porwie. No, więc robię 10 kursów i wracam do was z podsumowaniem. Udało się, w końcu się udało. Zrobiłem kolejne 10 kursów na Bolcie. Dzisiaj mamy czwartek, Boże Ciało. Ten dzień był tak koszmarny, tak tragiczny, że miałem już po prostu momenty, że mówię, dobra, odpuszczam ten drugi etap bonusu. Tam było 100 coś złotych. Już mówię, nie mam cierpliwości. To był taki tragiczny czwartek, nie spodziewałem się. Pomimo tego, że no tak, no dużo osób z Gdańska wyjechało na długi weekend, ale dwa razy tyle turystów przyjechało. Wczoraj do bardzo późnych godzin w ogóle wieczornych, 22, wszystkie wjazdy do Trójmiasta były zablokowane. Ruch na ulicy w mieście był tak gęsty, jakby to były po prostu godziny szczytu. I mówię, oho, będzie super czwartek. To 10 kursów, pyk, pyknę w 2 godziny. Słuchajcie, męczyłem się z tym prawie cały dzień. Dramat i masakra. Ten czwartek był koszmarny. Po prostu koszmarny. Reasumując, wrócę do domu, podsumuję wam całe zarobki z tych trzech i czwartego nieszczęsnego dnia. Ile przejechałem kilometrów, ile zarobiłem netto z bonusami i bez bonusów i ile wyszło średnio za kilometr z bonusem i bez bonusu, ale to jak wrócę do domu. <laughs> Jestem po prostu dzisiaj tak zmęczony tym nieróbstwem, tym czekaniem na te kursy, ale ja się po prostu zawziąłem. Powiedziałem, że zrobię to 10 kursów dzisiaj do tego drugiego etapu i po prostu zrobiłem. Z ciężkim bólem, ale zrobiłem. Więc wracam do domu, robię podsumowanie i dogrywam końcówkę tego materiału.